Tato! Tato! Popatrz! Tata, jak ci się podoba?
No, robi wrażenie. Idziesz na jakąś imprezę?
Imprezę? <laughs>
No, bal przebierańców?
Widziałeś kiedyś ojciec prawdziwego panka na jakimś głupim balu przebierańców?
Aha, jesteś prawdziwym pankiem. No dobra, i co teraz?
Jak to co? Wolność, tata! Wolność! Nie dam się zmusić przez to konsumpcyjne społeczeństwo do niewolnictwa korporacyjnego i nie będę tak jak ty z mamą sprzedawał swojego cennego czasu za pieniądze.
No ale z czegoś trzeba żyć, pracować trzeba.
Tata, jesteś zaślepiony przez system. Ja nie pracuję i jestem wolny.
No ale się uczysz.
No właśnie. Rzucam szkołę. Po wakacjach już tam nie wracam. Czuję, że jeszcze rok i mnie ta buda całkiem przerobi na niewolnika systemu.
No dobra, okej. To co będziesz robił?
Co zechcę? Wolność. Już ci mówiłem, ale ty niczego nie rozumiesz. Jutro jadę na festiwal punkowy. Mam już osiemnaście lat i mogę zrobić co zechcę. Nawet prawo mi tego nie zabrania. Jestem wolnym człowiekiem.
Mówisz. No dobrze, ale twierdzisz, że nic nie ogranicza twojej wolności.
Odkąd jestem pełnoletni, nic. Dobra, tata, my tu gadu gadu, a życie ucieka. Pakuję się i znikam. Daj mi cztery stówki na bilet, pociąg i coś do wszamania.
Ale mówiłeś, że jesteś wolny i nic cię nie ogranicza. A tu jednak jakby coś ograniczało? Hmm?
Tak? Taki jesteś? Szantażujesz mnie mamoną? Jasne, dobra. Nie potrzebuję twojej kasy.
Kiedy wracasz z festiwalu?
Już wróciłem.
Szybko. Co się stało?
Szkoda gadać. Całe to społeczeństwo jest chore. Nikt nie rozumie.
Że potrzebujesz czterech stówek?
No właśnie. Jak tu być wolnym, jak wszystko kosztuje? Wszystko powinno być za darmo. Człowieka nie może nic ograniczać.
Ale ogranicza.
Ale nie powinno!
Ale ogranicza. Na przykład to, że człowiek musi jeść.
To jest straszne.
Dobra, dam ci te cztery stówki. Pojedziesz na ten festiwal, ale chcę dokładnie wiedzieć, z kim jedziesz i kiedy wracasz. I masz codziennie dzwonić do domu, żebyśmy się z mamą nie denerwowali. I nie zrób niczego głupiego, proszę.
Super. No dobra. Za dwa dni ci wszystko opowiem. Ale i tak twierdzę, że wolność nie powinna być przez nic tłamszona, a społeczeństwo powinno być inaczej zorganizowane. Gdyby wszystko było wspólne, każdy byłby wolny, mógłby robić co zechce i jak zechce.
No dobra, to pogadajmy o tym. Zobacz.
Ja cię... To ty? I co się z tobą porobiło?
Ale wróćmy do tematu. Mówiłeś, że wolność nie powinna być ograniczona przez posiadanie, przez własność i że rozwiązaniem byłaby własność wspólna?
No dokładnie tak. Gdyby wszystko było wspólne, to każdy mógłby dostać to, czego pragnie. I nie byłoby tak, że jeden ma, chociaż nie potrzebuje, a drugi nie ma nic.
Widzisz, a ja sądzę, że bez własności nie ma wolności. Ale jak widziałbyś to wspólne posiadanie?
No, normalnie. Na przykład kilku ludzi mieszka nad jeziorem. I każdy łowi sobie w jeziorze tyle ryb, ile jest mu potrzebne do jedzenia.
Aha, no ale każdy poza jedzeniem musi się też w coś ubrać.
No, to każdy sobie złowi więcej i sprzeda, i kupi ubranie.
Tak, ale jesteś w stanie zagwarantować, że któryś z gospodarzy nie zacznie łowić ryb na potęgę, żeby się wzbogacić? I co wtedy będzie, jak ryb zabraknie?
No, może tak być, ale jak zabraknie, to można zarybić. Złożą się na to wszyscy.
No ale czy na pewno się dogadają? Przecież jeden z nich łowił więcej. Dojdzie do awantury.
E, bo ci ludzie są źli.
Ludzie są, jacy są. Ale powiedz mi, czy tak by się stało, gdyby właścicielem jeziora był tylko jeden z gospodarzy?
No pewnie, że nie. On zadbałby o to, żeby w jeziorze nie zabrakło ryb, zarybiałby je i odławiał tylko tyle ryb, ile można.
No właśnie, bo właściciel jeziora będzie racjonalnie korzystał ze swojej wolności i nie doprowadzi raczej do sytuacji, kiedy z jeziora wyłowi wszystkie ryby i nie będzie miał z czego żyć. A grupa ludzi, którzy korzystają z jeziora nie będąc jego właścicielami, zrobi inaczej. Będą oni dążyć do maksymalnego zysku, ale nie będą skłonni do ponoszenia nakładów, na przykład zarybiania. Będą się też starać wyłowić więcej niż inni.
No fakt. Więc wolność jest niemożliwa?
Myślę, że wolność absolutna nie jest możliwa. Zawsze są jakieś ograniczenia. Kiedy człowiek nie posiada niczego, wcale nie jest bardziej wolnym od tego, który coś posiada. Ten, kto posiada jakiś majątek, może go użyć do tego, aby zrealizować swoje wybory. Może więcej. Posłuchaj. Fryderyk August von Hayek był bardzo cenionym ekonomistą i filozofem. Napisał on, że system własności prywatnej jest najwyższą gwarancją wolności.
Ale jak to?
Jak będziesz korzystał ze swojej wolności, kiedy nie będziesz miał niczego? Mogłeś jechać na festiwal, bo jesteś wolny, ale nie pojechałeś, bo nie miałeś za co. Ale oczywiście Hajkowi chodziło o coś znacznie ważniejszego niż wyjazd na festiwal punkowy.
No, prawda. <laughs>
Pomyśl, jeśli nie masz niczego, to gdzie się schronisz? Co będziesz jadł? Czy będziesz mógł robić to, na co masz ochotę? Hayek mówił o społeczeństwie. Pamiętasz? Ja mówiłem ci o czasach komunizmu.
No, pamiętam.
Każdy system totalitarny, czy to komunizm, czy nazizm, czy faszyzm, atakował własność prywatną i podporządkowywał ją państwu. Państwo nacjonalizowało ziemię, domy, fabryki, zakłady przemysłowe i podporządkowywało obywateli państwu właśnie. To od woli rządzących zależało, czy będziesz miał co jeść i pić, czy będziesz miał gdzie mieszkać. A człowiek nie posiadający niczego staje się od państwa uzależniony, staje się niewolnikiem.
A nie można się było do sądu odwołać, jak zabrali wszystko, albo nie oddać?
<laughs> W państwie totalitarnym, kiedy prawo pozwala na zabieranie własności obywatelom, kiedy sądy nie są niezawisłe. Synku, w jakich ty pięknych czasach żyjesz. Wyobraź sobie teraz, że żyjemy w Polsce zaraz po wojnie.
Czy pan Kowalski?
Tak jest.
Decyzją właściwych organów mieszkanie obywatela zostało wywłaszczone. Może obywatel tu mieszkać tymczasowo z rodziną, ale metraż na osobę jest za duży. Z dniem dzisiejszym dokwaterowujemy obywatelom sześciu młodych aktywistów.
Ale jak to?
Powtarzał nie będę. Czy obywatel jest pracujący?
No tak, pracuję w zakładach mechanicznych.
Zgłosicie się do Rady Zakładowej po przydział chleba i mydła, a młody do pionierów. Ale już!
I gdzie podziała się nasza wolność? No i widzisz, jak łatwo jest człowiekowi odebrać wolność? Wystarczy pozbawić go większości tego, co posiada. Kiedyś przeczytałem takie zdanie. Własność prywatna stwarza jednostce sferę, w której jest niezależna od państwa. Stawia granice działaniom autorytarnej woli. Powiedział to znany ekonomista Ludwig von Mises. Dlatego państwa totalitarne, jeśli chcą pozbawić człowieka wolności i podporządkować go swojej woli, odbierają mu najpierw jego własność. Wtedy człowiek staje się zależny i całkowicie oddany władzy, gdyż od niej zależy wszystko.
No niezłe.
Mam jeszcze kilka innych cytatów na ten temat.
No dawaj.
Prawo do życia jest źródłem wszelkich praw, a prawo do własności jest jedynym warunkiem ich realizacji. Brak poszanowania prawa własności uniemożliwia realizację wszelkich innych praw. Skoro człowiek musi utrzymywać się przy życiu dzięki swoim własnym wysiłkom, musi mieć on prawo do posiadania owoców swojej pracy, które zapewnią mu przetrwanie. Człowiek, któremu odbiera się owoce jego pracy, staje się niewolnikiem. Z samego prawa do własności nie wynika gwarancja praw i swobód obywatelskich. Jednak, ujmując rzecz z perspektywy historycznej, prawo to jest jedynym i najskuteczniejszym narzędziem do zapewnienia jednych i drugich.